Subskrybentów nie ma, a ja mam pchać to gówno, nie? Otóż kaszlaczek ma się dobrze. Tak trzy na dziesięć. Oberwała się poduszka pod skrzynią. Z takich rzeczy, które się ostatnio zepsuły, to alternator. Okazało się, że regulator napięcia powiedział dość i nie ładował. Wymieniłem kabel od alternatora na porządny, gruby, a ten tutaj fabryczny poszedł jako kabel masowy. Ale najważniejsze jest tutaj mocowanie pompy paliwa trzeba było przenieść, bo miałem ją wcześniej zamontowaną tutaj na takim takim wsporniku. Teraz sobie wywierciłem tam dwie dziurki, dałem pręt gwintowany, dałem takie dystanse. To jest obejma do tłumików. Bardzo fajnie trzyma, pompa idealnie pasuje. Filtr zamocowany tak, żeby się nie, nie zapowietrzał. Elektryka jeszcze czeka na ogarnięcie, ale to będzie sterowane przez Arduino. Tylko trzeba troszkę czasu znaleźć, żeby w końcu się za to wziąć. No i co? I można strzelać marchewki. A teraz szybka instrukcja, jak walić marchewkami. Odpalamy. Przygazówka. Silnik na obroty. Gasimy. Raz, dwa, trzy. Działa.